Kubowaty i Stek. Pier...
Cześć!
Pierwszy raz! Co się stało, że się zgodziłeś?
Eee, bo uznałem, że warto przyjść na taki zacny kanał jak Gała T V, naprawdę.
No właśnie, dlatego kolejny powód do dawania łapek w górę, że się Stek nam pojawił. Dzisiaj dziewiąty odcinek vloga piłkarskiego, na razie najpopularniejszej serii. To znaczy najczęściej odcinki są naj, najbardziej lubiane jest K W P, Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Zacna naprawdę oglądalność e, największa.
Przecież kto nie lubi Termaliki?
Dokładnie. E, dzisiaj bardzo ważny temat, okienko transferowe. I w jednym słowie na razie jakbyś to podsumował.
Yy, na pewno to są dziwne, dziwne transfery.
Tak, są, są, jest wiele dziwnych transferów. To może zaczniemy od y, tego, co się dzieje w Anglii, bo tam się dzieje najwięcej, jeśli chodzi o transfery.
Tak, zacząłbym od Anglii na przykład, na pewno od Petra Czecha. Od...
Tak, to jest transfer y, najbardziej kontrowersyjny moim zdaniem, chociaż to wiele kontrowersji w tym okienku transferowym y, się zdarzyło.
Tak. Yy, I poza Anglią również.
No właśnie, niestety. Petr Cech, Chelsea, Arsenal i dupa, można powiedzieć. Szczerze, nie wyobrażałem sobie, że Petr Cech kiedykolwiek odejdzie z Chelsea. Myślałem, że tam zakończy karierę, a odchodzi do...
Rywala.
I to stołecznego, tak? To samo miasto. Można powiedzieć, że kibice na Stamford Bridge no raczej go nienawidzą za to. No, ale Chelsea wzmocnień jakichś...
No, Chelsea za bardzo nie miała.
Tylko Radamel Falcao i to jest jeszcze wypożyczenie i to...
A poza tym Radamel Falcao ma trochę dużo lat.
No to znaczy, czy, no ale na pewno jest młodszy od takiego Casillasa. Ale o Casillasie potem. E, Falcao do Chelsea i tak naprawdę to jest koniec wzmocnień tego zespołu. Czy coś tam jeszcze zrobili?
Można tak powiedzieć, no...
No coś tam jeszcze niby było, ale na pewno nic głośnego.
Nic głośnego, nie mówili o jakichś wielkich transferach z innych klubów.
E, Arsenal, y, Szczęsny poszedł do Romy na wypożyczenie.
Nic. Co według mnie jest dobrym ruchem, bo Szczęsny nic nie robił teraz w Arsenalu w ostatnich miesiącach, a Roma też nie miała zbyt dobrego bramkarza.
No właśnie, i to, je, to jest problem. No umówmy się, Skorupski to nie jest poziom Romy.
To nie jest bramkarz na Romę.
Myślę, że Szczęsny będzie tam dobrym bramkarzem, a poza tym ma okazję odbudować formę do reprezentacji.
Dokładnie. Osobiście uważam, że Szczęsny może nawet zostać w Romie, ponieważ co prawda Arsen, e, Arsene Wenger, Wenger uważa, tam było niby wywiad ze Szczęsnym, że niby mają zostać w tym, e, że ma pojechać na rok do Rzymu, a później wrócić z powrotem do Londynu, że jakby taki, tak.
Arsenal lepszy klub na arenie europejskiej, ale to byłoby bezsensownym posunięciem, bo tam jest Petr Cech, jest Dave Ospina przecież i znając życie jeszcze kogoś dokupią.
Osobiście uważam, że Czech, przepraszam, Szczęsny zostanie na starych śmieciach, już zostanie w Romie, przynajmniej na jakiś czas, dopóki ktoś się znowu nim nie zainteresuje.
To znaczy była opcja, nie wiem czy o tym słyszałeś, że Inter Mediolan się interesował Wojtkiem Szczęsnym, ale moim zdaniem to już dużo lepszym posunięciem jest Roma.
Tak, bo tak jak mówiłem, Roma nie ma bramkarza i Szczęsny jak dla mnie jest dobrym bramkarzem.
A w Interze jest Handanović jednak i to też jest, jest to konkurencja, jakby nie patrzeć.
No właśnie. No tak, i według mnie Szczęsny już zostanie, przy, przynajmniej na jakiś czas w Romie.
E,
Dłużej niż ten rok wypożyczenia.
e, jeszcze jakieś transfery w Arsenalu?
Co do Arsenalu, to z takich głośnych z tego co ja kojarzę, to nie było.
Dobrze, ale najważniejszy okienko, e, najwie, najwie, najważniejszy klub transferowy w Anglii, Manchester United, i tutaj się trzeba zatrzymać, bo e, na, pierwsze co Depay, Memphis Depay, e, okej, to jest jeszcze transfer, który był w miarę do przewidzenia, bo w miarę perspektywiczny zawodnik, no który, umówmy się, w P S V Eindhoven, no nie, to jest za niska półka.
Ilu? No nie, no. Się tylko rozwijał. Tu się rozwijał.
Pe- perspektywa dość duża y, i przeszedł do Manchesteru United, gdzie moim zdaniem ma prawo gry.
Się rozwinąć również.
Eee, poczekaj, do najbardziej kontrowersyjnych przejdziemy za chwilkę. Co dalej było?
Yy, Bastian Schweinsteiger.
A to, no to jest zaskoczenie.
Zaskoczenie. Ja myślałem, tak samo jak ty powiedziałeś o Petru Czechowi, o, co do Petra Czecha, że on zostanie już do końca. Myślałem, że, on, że Schweinsteiger zostanie do końca.
Bo Schweinsteiger jednak nie jest młodym zawodnikiem.
Właśnie, on y, ma już trzydzieści lat grubo i on no i on y, jest wychowankiem klubu i ja już myślałem, że on zostanie, że już zostanie tą legendą.
Ponad trzydzieści. No, no trochę, trochę dziwne, no myślę, że i tak kibice Bayernu na pewno go zapamiętają jako dobrego piłkarza przede wszystkim. E, no, ale jednak myślałem, że zostanie, przy, mógłby zostać, ale czy ja wiem, czy United to jest taki słaby klub, na pewno wzmocnienia robią i, i to jest ta myśl.
Trochę wzmocnienia, ale robią też kilka błędów. Według mnie błędem było sprzedanie Robina Van Persiego. Co prawda Van Persie ma już trochę lat, ale do tureckiej ligi to już przesada.
Fenerbahce to ja, y, ty też, podobnie jak ja, nazywamy Ligę Turecką wysypiskiem gwiazd. Tak trzeba powiedzieć, tam grają ludzie, którzy no w piłce zrobili dużo, ale to są już naprawdę emeryci.
Trzy, ponad trzydzieści lat, trzydzieści cztery to są te tak zwane gwiazdy ligi tureckiej.
No. No. No właśnie. Um, Sergio Romero, bezsensowny transfer. Jednym słowem można powiedzieć, bo ani nie będzie grał, bo De Gea jeszcze zostaje.
No można powiedzieć. O scenie.
Yy,
Chyba, chyba, że Van Gaal zrobi taki ruch, jak y, zrobił Ancelotti, przepraszam, Enrique w sprawie prawo na puchary, a, tak.
yy, że, że, że jeden bramkarz na, na, na ligę, a drugi na puchary? To co z Valdesem? Bo Valdes ma odejść, ale jak na razie nigdzie nie poszedł.
<laughs> Wiesz, w Anglii jest wiele turniejów.
<laughs> Tak, bardzo śmieszny. Yy,
Jest liga, <clears throat> jest Puchar Ligi, jest Puchar Anglii, jest Tarcza Dobroczynności, którą ostatnio wygrał Arsenal, Chelsea.
o Jezus Maria, ale tak jak mówię, no nie podoba mi się ta sytuacja, bo mają De Gea, który jest liderem, jeżeli chodzi o bramkarzy.
Jest, y, tak.
Mają Wiktora Valdesa, który nie jest słabym bramkarzem.
No nie, mimo że ma swoje lata, to nadal jest, potrafi pokazać, że potrafi grać.
No wiesz, na, ale są bramkarze, którzy mają czterdzieści lat i nadal bronią. Wiktor Valdes ma dwadzieścia trzy. Może nie jest najmłodszy.
Jakie dwadzieścia trzy?
trzydzieści trzy, przepraszam.
E, może nie jest najmłodszy, ale na pewno nie jest najsłabszy. I ja osobiście ci powiem, że gdybym miał wybierać między stabilnym Valdezem a nieobliczalnym Romero, to brałbym Valdesa. Moim zdaniem Valdes jest skazany na odejście z tego klubu, jeżeli faktycznie oni chcą zrobić coś z Romero, albo D H A musi odejść.
Jeżeli D H miałby odejść do Realu, to druga część Madrytu by go znienawidziła, więc w sumie nie dziwi mnie to, że on, że on nie doszedł do Królewskich.
Ale o lidze hiszpańskiej zaraz powiemy. E, w Anglii mm, City coś zrobiło?
Niewiele. Nie słyszałem o jakiś...
Niewiele.
No, Sterling, Raheem Sterling.
A, Sterling, przepraszam, Sterling, no. Zarąbali z Liverpoolu gościa.
Według mnie to był błąd Liverpoolu. Co prawda pieniądze pieniędzmi, żeby zarobić, ale zabierać własną gwiazdę tak młodą, to mogliby go jeszcze chwilę przytrzymać.
To znaczy, moim zdaniem ten transfer jest mocno nietrafiony. Zaraz ci powiem dlaczego. Sterling jest dobrym piłkarzem. Tak? Bo jest dobry. W reprezentacji też tam chyba grywa.
Czasem.
No zdarzy się. Ale moim zdaniem tak wysoka kwota za tego piłkarza, no przesadzili. Przesadzili.
Przesadzili, a...
Powiem tak, z Jamesem w zeszłym sezonie w Realu było tak, że też wydawało się, że przesadzili. Transfer jak najbardziej trafiony się okazał, ale myślę, że za mniejszą kwotę też by można było go kupić.
Też, też.
Myślę, że ze Sterlingiem też się uda, ale przepłacili. Przepłacili to bardzo.
Sterlinga szkoda o tyle, ponieważ tak samo to, że Suarez przejdzie do Barcelony wtedy z Liverpoolu też, to było raczej pewne, bo, bo jednak...
Tak, bo Suarez, Suarez też już yy, wiadomo było, że odejdzie, tak?
Ale szkoda mimo wszystko, że Liverpool traci swoich czołowych graczy, bo
Ale też kupuje, no to jest.
no kupuje, ale to nie, na razie się nie zapowiada na to, żeby to mieli być liderzy.
Ale właśnie, a propos słonia w Liverpoolu. E, są wzmocnienia. Roberto Firmino, jak ty to oceniasz? Bo moim zdaniem e,
Yy, piłkarz, znaczy ja widziałem jego bramki nieraz, choćby na powtórkach na YouTubie i osobiście uważam, że yy, Roberto Firmino nie jest dobrym zawodnikiem, ale jeszcze mógłby zostać przynajmniej na sezon w Hoffenheim i chwilę...
to znaczy transfer do Liverpoolu wcale nie oznacza, że on się tam nie rozwinie, bo to jednak...
Nie, ja tak nie powiedziałem, ja uważam, że
Ale moim zdaniem Hoffenheim jest za małym klubem dla takiego piłkarza, no.
też, ale uważam, że mógłby jeszcze zostać rok w, tym Bunde-, w tej Bundeslidze, chwilę się tam jeszcze rozwinąć i wtedy przejść do jakiegoś klubu większego, na przykład yy, właśnie do Liverpoolu. Liverpoolu uważam, że rozwinie się, bo to jest taki mój dobry piłkarz. Yy, to jest taki jakby trochę mniejszy Neymar, że on się jeszcze rozwija, on jeszcze musi pokazać swoje pięć groszy.
Mówiłem, to jest taki mały...
Zobaczymy. Mam nadzieję, no kibicuję mu, trzymam za niego kciuki, żeby mu się powiodło w tym The Reds.
Kolejny transfer do Liverpoolu, Christian Benteke, nietrafiony. Moim zdaniem na...
No.
Nie chodzi o to, że, że, ten trans- że to się piłkarz nie przyda, tylko nie, nie ten poziom. I mimo, że jest Balotelli, którego podobno nikt nie chce.
Yy, wtrącę się do Mario Balotellego. Słyszałem, bo że nikt go nie chce tak samo, ale słyszałem również, yy, jakie kluby mu proponowały i osobiście Uważam, że to jest dziura ozonowa między Balotelli z dwa tysiące dwunastego, który strzelił dwie bramki Niemcom, wtedy w półfinale, a obecnym Balotellim.
Dokładnie. To...
Wtedy Balotelli potrafił pokazać tak zwaną klatę i to dosłownie, a teraz to on mało, że...
Ale Balotelli wtedy grał faktycznie.
Właśnie, a i biły się o niego wielkie kluby, między innymi A C Milan, do którego został wytransferowany z The Citizens, a obecnie to nie wiadomo, gdzie on przyjdzie z Liverpoolu.
I czy w ogóle przejdzie?
Mówiło się o Lazio Rzym, że bardzo chce go pozyskać, albo o powrocie do Mediolanu, ale do której części San Siro jeszcze nie było, nie jest pewne.
Ale... Nie powiedziane. Dobrze, koniec gadania o Anglii, Hiszpania. To tu się dzieją też cudawianki. Na pierwsze strony odejście dwóch wielkich legend z Barcelony, niestety Xavi. Wolny transfer do Al-Sadd, ale moim zdaniem mógł, mógł się pokusić o zostanie.
Tak.
Iker Casillas do Porto. Ty się wypowiadaj, ty jesteś kibicem Realu, nie ja.
Osobiście, osobiście powiem tak, szkoda, że Casillas został sprzedany do F C Porto, ponieważ no, nawet jeśli miałaby to być taka sytuacja jak na przykład z Puyolem, że miałby siedzieć na tej ławce i grać jeden na dziesięć meczy, no to choćby tyle. Miał sw- ma swoje lata, okej, ale mógł już zostać do końca. Mówiło, Fiorenti-, Florentino Perez mówił, że on chciał, żeby Casillas został już na starych śmieciach na Bernabeu, ale, ale Casillas niby nie chciał i to tak różne są pogłoski, że ten nie chciał, tamten nie chciał.
Ale Casillas nie chciał.
Osobiście uważam tak czy siak, że szkoda.
A prawda jest taka, że, że, że obydwaj nie chcieli, żeby Casillas został.
<laughs> Dokładnie.
Bo Perez, wiesz, Perez, no...
Ale koniec końców, koniec końców doszło do tego transferu niestety. I mówi się teraz, że w Porto jest nowy, jakby to powiedzieć, szeryf.
Tak, e, co, kogo Real kupił? Bo na razie kupił Danilo, e, e, dziura ozonowa.
Danilo. I na tym, na tym zakończmy chyba co do jakichkolwiek większych transferów.
Kiko Casilla jeszcze jest, ale to...
No Kiko Casilla, prawda, ale...
Bramkarz, ale kto?
Ym,
Navas, Casilla. Obydwa, obydwaj potrafią coś obronić, a obydwaj potrafią puścić szmatę roku. Bo Casilla już pokazał w Espanyolu, że puszcza szmaty.
tak. <clears throat> Yy, co do Kiko Casilli, nic do niego nie mam. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, ale nie wiem. Nie, nie wiem jak, jak to będzie.
Na kogo byś postawił?
Casillę. Wolę Casillę niż Navasa, powiem to szczerze, ponieważ Navas, przy, powiem szczerze, no, miał dobry turniej, naprawdę. Pokazał y, swoje...
Mówisz o mundialu?
Tak, pokazał się bardzo dobrej strony w, w niektórych interwencjach na mundialu. Niektórych, bo to według mnie to nie był bramkarz mundialu, jak większość mówi. Według mnie lepszy był Ochoa.
Nie, najlepszym bramkarzem mundialu, no dokładnie.
Według mnie był lepszy Ochoa.
Ale właśnie, gdzie on siedzi? W Maladze na ławce.
Maladze. I to jeszcze na ławce. Według mnie y, Navas, okej, no miał niektóre dobre interwencje.
A nie wiem kto...
Pamiętam, jak byłem dzisiaj, to oglądał y, Costa, Kostaryka, Kostaryka, Urugwaj.
Holandia!
To był niesamowity mecz.
Jaka Urugwaj? Z Holandią były najlepsze.
Ale a to też był dobry mecz, ale że trzy jeden wygrała Kostaryka.
No to było piękne. I Navas miał dużo tutaj zasługi.
Ale tak, i osobiście uważam, że to był dobry mecz w wykonaniu Navasa, ale w Realu Madryt, no może to jest też powód, że mało go wstawiają, że się mniej rozwija, ale z drugiej strony on ma swoje lata, on nie jest taki młody, jak on by się mógł wydawać, jeśli ktoś go lepiej zna.
No ale Casilla też nie jest juniorem, no.
No właśnie, Real nie ma młodych bramkarzy i uważam...
No niby jest jakiś tam junior, ale sorry.
No ale junior to nie jest...
Stawiać na juniorów to jest samobójstwo. Na juniorów stawiają tylko w Barcelonie.
Raz postawili na Casillasa w finale Ligi Mistrzów.
Kto?
W dziewięćdziesiątym ósmym czy dziewiątym.
O Matko Boska! I co, wygrali?
Wygrali.
No właśnie.
Tylko dlatego, bo miał kilka dobrych interwencji, po czym został za, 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 zapamiętany.
Ta. <laughs> No. Barcelona. A tu się dzieją cudawianki. Zakaz transferowy mają do stycznia. Ale kupili dwóch piłkarzy. Aleix Vidal z Sewilli. Nie może grać do stycznia.
I?
Arda Turan z Atletico Madryt. No. Atletico to zaraz, bo to jest osobny temat. <laughs> Tam gówniane transfery zrobili.
Lubię materace z Castoramy.
Ale... <laughs> Tak, materace e, odnośnie Atletico. E, A C materace. E, a tak na serio to <laughs> nie wiadomo, na której pozycji będzie grał Aleix Vidal, bo na prawej pomocy Rakitic może grać. E, na prawym ataku nie ma szans, bo tam jest Messi. Na prawej obronie jest Alves i teoretycznie Vidal zostaje zmiennikiem. Arda Turan tak samo, bo Turan moim zdaniem w ataku nie ma szans. Iniesta...
Chyba że kontuzję kogoś trafi, ale to w podstawowym składzie to nie, to nie.
A to tak, a to... Ale to raczej Neymar ani Messi ani Suarez kontuzji nie, nie łapali.
Nie.
E, chyba że za Iniestę, no ale...
Bo Iniesta ma swoje lata, ale Iniesta będzie, uważam tak, yy, co do Ardy Turana. Arda Turan będzie grał w większości meczów, przynajmniej tak jest moje zdanie, będzie grał w meczach ligowych, a w Lidze Mistrzów będą stawiali na Iniestę i, będzie, i Turan będzie wtedy zmiennikiem.
Chyba że będzie tak, że to w lidze będzie grał Iniesta, bo moim zdaniem, jak ja... E, kibice Barcelony, nie, nie, nie zabijajcie mnie. E, będąc na miejscu Luisa Enrique, na pewno stawiałbym na Turana. Jest szybszy, bo Iniesta jest ślimakiem, jest młodszy i potrafi rąbnąć bramkę, a Iniesta e, bramki, no...
No, bo młodszy, bo młodszy. Już nie. Ostatnią jego, jego bramkę to pamiętam na mundialu w finale.
To trzeba! <laughs> To, to każdy pamięta. Ja pamiętam jeszcze parę potem.
Tak.
Ale moim zdaniem nie, nie, Iniesta już też.
Się skończył, kończy się, kończy się.
Ale... Za, ale można to ten transfer Turana rozumować tak samo jak e, sytuację z Xavim. Że Xavi odejdzie, że Iniesta odejdzie.
Coś.
Tylko gdzie?
Osobiście uważam, że Iniesta,
Ja Iniesty w Katarze nie widzę, ale w New York City go widzę.
że Iniesta albo odejdzie do M L S, albo zostanie na starych śmieciach. Co do Kataru, szczerze, jak na Iniestę, nie sądzę, żeby odszedł do Kataru czy gdziekolwiek do Azji. Tylko że zostanie albo w Barcelonie, albo tak jak mówię, do Ligi Amerykańskiej. Jak się stanie, nie wiem, nie, nie, nie znam przyszłości, ale no zobaczymy. Ja mimo wszystko, iż nie jestem kibicem Barcelony, jak przed, przed, przed jakimś czasem potwierdził to Jakubowaty, to ja osobiście powiem, że chciałbym, wolałbym, ja wolę jak piłkarze, jak są wychowankami, że zostają na starych śmieciach.
No bo taka prawda, bo to jednak jest to nawiązanie do tradycji i nie pokazują, że idą na kasę. To, co Iniesta miał zarobić, już na pewno zarobił, tak? To, co miał grać, już na pewno zagrał, tak? Bo młody był, młodszy już nie będzie niestety. E, no, ale e, Teraz trzeba spojrzeć y, z innej sytuacji. Um, odszedł Xavi. Okej. Okay. Są zmiennicy, bo jest Rafinha, jest Sergi Roberto, jest y, Samper. Oni wytrzymają, mogą grać do tego stycznia, tak? Juniorów, juniorzy są, jest Sandro, jest Munir, jest ten cały Halilowicz, o którym też jest jakiś show, a ja nie wiem w ogóle, kto to jest i ten gość moim zdaniem może się rozwinąć, ale na razie nie, jeszcze nie.
Ale na razie nie wiadomo, kto to jest.
E, no tak, e, bramkarze są, e, o bramkarzy się nie trzeba e, martwić. Ter Stegen broni dość stabilnie. E, to znaczy na początku puszczał szmatki, potem pokazał, że można w tego gościa zaufać.
Uczy się. Uważam, że przełomem co do kariery Ter Stegena, co do bronienia Barsy była y, interwencja w rzucie karnym Aguero w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Uważam, że to było przełomowe, ponieważ no jednak pokazał wtedy, że ma... Tak jak mówię, osobiście uważam, że to był jego przełom i później pokazywał z dnia na dzień, że jest coraz lepszy i to może być drugi Neuer.
Refleks. Ale moim zdaniem najlepsza interwencja Stegena to ten Bayern, co wyciągnął tą piłkę z bramki, no.
Tak, tak, to było...
To była interwencja roku Stegena.
Tak, to było już taki przełom, taki totalny.
Ale przestał szmacić po tym City i to jest najważniejsze moim zdaniem.
Tak, tak, tak jak mówię, co do tego karnego, wtedy ja, ja już mówiłem, że no City ma bramkę, pewnie powalczy w końcówce. Stegen mnie zaskoczył, co prawda po, no, pozytywnie, tak jak mówię, no często kibicuję młodszym piłkarzom, żeby mieli większe kariery.
Wiesz, ja na początku Stegena w ogóle w Barcelonie nie widziałem, byłem absolutnie przeciwko temu gościowi. Jak widziałem, jak on gra w sparingach, to myślałem, Boże święty, kupujemy młodego piłkarza, okej, ale kupujemy gównianego piłkarza, co nie jest okej. E, od razu stawiałem na Bravo. Bravo broni w lidze, broni dobrze. Mm, teraz doszedł Stegen i moim zdaniem Enrique może mieć niezłą rozterkę, bo ma dwóch dobrych bramkarzy. Bravo jest stary, ale broni stabilnie. Ter Stegen jest młody, broni stabilnie, ale też jakieś gapy jeszcze mu się zdarzają.
Na przykład y, wspomniałem ćwierćfinał Pucharu Króla z Atletico.
Nie denerwuj mnie.
czterdziesta druga sekunda.
Tak, Tor, ale ta piłka to była naprawdę tragedia. Torres po prostu mu podał.
Szczęście, szczęście to było. Y, I co do strzału, i co do tej akcji, ale, ale jednak wpadło.
No ale to, to nie był, to było podanie, tylko że Stegen stał, no.
No, Stegen stanął, zaczarowało go, jakby to powiedział Dariusz Szpakowski, ale y, mimo wszystko potrafi i ładnie wyciągnąć, tak jak wspomniałeś, półfinał z Bayernem, ale potrafi wpuścić, jak ja wspomniałem, y, jedną czwartą z Los Colchoneros, czy jak mu tam.
Los Colchoneros.
<laughs> Los Colchoneros.
Dobra, Atletico Madryt, dziura ozonowa. Yy, ja.
Dobra.
Luciano Vietto z Villarreal. Perspektywiczny zawodnik w... <laughs> To jest młody gość z Argentyny, ale grał dobrze w tamtym sezonie, strzelił parę bramek, ale też ma gówniane mecze mu się zdarzały. Moim zdaniem ma szansę. Jackson Martinez z F C Porto, kompletnie nietrafiony transfer.
Tak uważam też.
Powrót Felipe Luisa z Chelsea, mm, też dupa.
Też. Co prawda Filipe Luis nie miał dobrego y, sezonu wśród, y, w trykocie The Blues, ale osobiście uważam, że powrót dla Atletico nie miał sensu, choćby z powodu, że wydali pieniądze, a później je chcieli, jakby to powiedzieć, odzyskać. Znaczy Filipe Luis według mnie nie jest trafionym transferem, w ogóle nie powinien wtedy odchodzić z Calderon. Nie, jest, nie jestem kibicem Atletico i aż tak mi na tym nie zależy, więc to już jest jego wybór.
Tak, i jeszcze kupili paru dziwnych piłkarzy, bo Stefan Savic, nie znam gościa. Jeszcze kupili jakiegoś tam pomocnika, ale na tym można powiedzieć, że transfery Atletico się kończą, bo kupili paru młodych, yy, nie kojarzę za bardzo nazwisk. Jeżeli Simone licz...
Teraz co do transferów, przepraszam, że ci przerywam, co do transferów Atletico ciekawsze są ich wyprzedaże.
O tak, Mandzukic do Juventusu.
To jest najbardziej, najbardziej interesujące.
Ale Mandzukic w Atletico nic nie grał, to Torres nawet lepiej grał.
Tak, trzeba przyznać, znaczy ja Mario Mandzukicia nie lubię. Lubię Bayern, ale nie lubię Mandzukicia. Mandzukic jest takim charakterystycznym piłkarzem.
To znaczy Mandzukic jak grał w Bayernie był do strzelania bramek, no.
On jest, on jest połączeniem, jak dla mnie on jest połączeniem Lewandowskiego i Balotellego. Jest taki nieprzewidywalny co do osobowości, ale jako piłkarz potrafi coś rąbnąć.
Rąbnąć bramkę potrafi, ale mm, z karnego.
Potrafi. <laughs> Z karnego.
<laughs> Barcelona nie strzelił z karnego.
No tak się wspominając Lewandowskiego.
E, no, ale moim zdaniem Atletico jednak ma dość dobry środek pola i odszedł Turan. Moim zdaniem Barcelona to zrobiła świetnie. Ale zostają tacy piłkarze jak Koke, który nadal nie wiadomo. Chelsea powiedziało siedemdziesiąt baniek, P S G też tak powiedziało, a Barcelona nadal liczy, że Koke się zgodzi podpisać kontrakt.
Z Barcą.
Tak, ale wtedy będzie, to już będzie kretyńska sytuacja, moim zdaniem. Gdzie twoim zdaniem Koke? Czy faktycznie Atletico? Czy, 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 czy Chelsea, czy P S G, a może do Realu? Albo jeszcze Bayern się chciał wpierdzielić.
Koke yy, albo zostanie jeszcze chwilę w materacach, co tak, taka jest moja wersja.
W tym sezonie na pewno.
Tak. Yy, do Realu nie przejdzie, chyba że dostanie ofertę mili, mi, taką, nie wiem, miliard na tydzień, tak z, ze śmiechem mówiąc, wiesz o co chodzi.
Nie do odrzucenia. Tak, tak, no rozumiem.
Yy, ale Koke, nie, w Madrycie zostanie na ten sezon na pewno. Co będzie później, nie wiem. Uważam, że raczej przyjdzie do Barcelony niż do P S G, czy choćby tak wspomnianego Chelsea Londyn.
Tylko że Koke do Barcelony jest już ile przymierzany, no.
Ponieważ on... Osobiście uważam, że on nawet mógłbym powiedzieć, pokusić się o stwierdzenie, że to był mógł być drugi Xavi.
Nie, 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 nie.
Osobiście takie jest moje zdanie. Mogę się, mo-, mogę się pomylić, ale takie jest moje zdanie.
Zupełnie inny piłkarz.
No.
Nie, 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 to, to za to cię zabiję. No, za kulisami go zabiję, wiedzcie. Tu mam scyzoryk nawet.
Yy, ciekawostka, po filmiku idę, także jak coś to nie zdąży.
Dobra, cicho. Eee, no. Ale moim zdaniem i tak najlepszym piłkarzem Atletico znowu będzie Antoine Griezmann, którego chciało P S G, a teraz chce Di Marię i nie wiadomo.
Griezmann, znaczy z tego co wiem, to Di Maria już przechodzi testy medyczne w Paris Saint-Germain.
To jest, wiesz, to jest tak samo pewne jak wiesz co.
Paryżanach, ale nie, ale nie, z tego co wiem, to on przeszedł już do P S G, ponieważ tak,
Czekaj, zaraz ci powiem.
on z Czerwonych Diabłów chciał odejść i o tym się mówiło, on, było prawie pewne, że on odejdzie. Do Realu nie wróci, z tego co wiem, na pewno nie przez najbliższe lata. A
Jeszcze jest piłkarzem United. No mów.
nie, no, no tak wiesz. Zobaczymy jak to będzie, no mam nadzieję, że... Ym, jeszcze taka ciekawostka co do United, właśnie szkoda transferu United, na przykład Wayne'a Rooney'a, bo teraz tak on już jest w Evertonie.
A P S G. A on chce iść do Evertonu, tak? Jest już w Evertonie?
Według dzisiaj podawali, dzisiaj podawali, dzisiaj było podawane na Facebooku, że rozegrał pierwsze spotkanie, nie wiem gdzie, ale grał już w Evertonie, powrócił, bo on wcześniej grał w Evertonie przed...
Ty tak, tak, jest w Evertonie, ale jaja. Idiotyczny transfer.
Wiem, to jest według mnie, za przeproszeniem, debilizm ze strony Van Gaala, bo United zostaje bez napastnika takiego konkretnego.
United zostaje... United? To co, kupują Lewandowskiego?
Może do tego dojść, bo mówiło się o Lewandowskim w, na Old Trafford.
Albo Benzemę z Realu, ale, albo Pedro z Barcelony, ale Pedro jest skrzydłowym.
Nie, nie, osobiście uważam, że Benzema, że yy, Pedro, właśnie Pedro jest skrzydłowym, na tym polega problem. Samo mówi się, że niby Di Maria, ale Di Maria po pierwsze ma odejść, po drugie Di Maria jest też skrzydłowym, a nie napastnikiem.
Ale na ataku może grać. To może Ibrahimowicz.
Ibrahimowicz nie pasuje w ogóle do Premier League.
Taki sany. To dobra, no to, no to co?
Ani do Bundesligi.
To, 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 to trzeba chyba kupić tego. Eee, Boże święty, jak on się nazywa? No Gonzalo Higuain jest jeszcze do kupienia.
Higuaina, powiem tak, tak jak mówię, jestem Madridistas, ale Teveza nie kupią.
Albo, albo, albo ściągamy Teveza.
Tevez zostanie w tym Boca.
Bo przeszedł, bo przeszedł do Boca.
Bo, Boca z Boca Juniors.
E, ale, e, ale Llorente chcieli jeszcze.
Ha, ha, dobre, ale Llorente, Llorente, no właśnie, on już ma swoje lata i Llorente według mnie już zostanie w Juventusie albo przejdzie do jakiegoś ligi Kataru, Arabia, coś, te, coś ten desen.
Ale on jest stary. Kataru.
Po prostu tam, gdzie będzie mógł dobrze zarabiać. <laughs> A y, na przykład choćby już co do tych y, cen, to już Nie, Villa zostanie już w tym w Nowym Jorku.
<laughs> Ja bym ściągnął Dawida Villę z M L S. To to jest pewne, ale ja bym chciał, ja bym próbował.
No nic, ale wracając do Higuaina,
Bo wiesz, jakie ja transfer robię w FIFA, do Wisły Kraków kupuję Keisuke Hondę.
wracając do Higuaina, po transferze Cavaniego do y, P S G, do P S G to wtedy już brakło takiego konkretnego nazwiska co do ataków Napoli.
A może Cavani do United?
Ściągnęli Callejona i Higuaina z Realu. Jeszcze kogoś tam kupili, Hamsika.
Hamsika.
Tylko Hamsik to już wcześniej chyba był. Tak czy siak, tak, tak, tak czy siak, no chyba, chyba, chyba w Zadupie Pomorskim.
A nie wiem, kto grał wcześniej nawet. <laughs>
Tak czy siak, ym, yy, osobiście Higuaina nie lubię, bo on często zachowuje się tak kontrowersyjny, ponieważ on, co prawda zdarzało się nie każdemu, no pamiętamy Messiego z niestrzelania karnych, Ronaldo, że nie każdego wolnego też wykorzysta.
Taki dziwny był to piłkarz.
I każdy piłka, ka, nawet Pele nie, każdy strzał nie był celny w światło bramki.
Nawet Arthur Friedenreich potrafił karnego sk- sknocić.
Z, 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 zepsuć.
<laughs>
Yy, bez cenzury.
Ale dobra.
Ale Higuain, pamiętamy, marnował sytuację w finale Copa America, w finale nawet, nawet w finale Mistrzostw Świata.
Dobra. No były marnowane. A nie denerwuj mnie nawet. Zakończ ten temat, zakończ ten temat o Copa America, ja nie chcę rozmawiać.
Higuaina nie lubię i jaka będzie jego przyszłość, nie wiem, ale szczerze nie obchodzi mnie to. Ja już bym wolał, żeby został w tym Napoli. Dokąd? Już jest jego sprawa. Tak jak mówię, nie wiem, gdzie on przejdzie. Osobiście uważam, że jeszcze przynajmniej minimum rok zostanie.
Dobra, ciąć, bo jeszcze są dwa kontrowersyjne transfery. Bayern Monachium, Vidal, Douglas Costa. Obydwa nietrafione. Moje zdanie.
Osobiście yy, lubię bardzo Pepa Guardiolę. Uważam, że to jest najlepszy trener świata. Uważam, że jego transfery, przynajmniej w Barcelonie, były bardzo trafione, ale obecne transfery, przynajmniej w Bayernie, przynajmniej z tego sezonu, to jest tragedia, ponieważ yy, mówi się, że Vidal ma być zastępcą Schweinsteigera.
To jest tragedia. Vidal? Nie.
Nie, ponieważ przynajmniej na ten moment się tak wydaje.
A Douglas Costa? Kim ma być?
Yy, nie.
Drugim Douglasem?
<laughs> Douglas, Douglas Costa mówiło się, no też taka jest moja ocena, to nie jest taki typowy napastnik i Douglas Costa zostanie y, podobno y, pomocnikiem, tylko gdzie on stanie, to ja nie jestem pewien.
<laughs>
Ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie on, gdzie Pep ma go postawić, może nie wiem. Mo, mo...
Słuchaj, Pep Guardiola nie takie rzeczy robił. Skoro po potrafił pogodzić Villę i Messiego, gdzie obydwaj mieli grać na środkowym ataku, wybrał Messiego, Villę dał na skrzydło, ale dobry to był ruch jednak.
Ale siebie i Zlatana nie pogodził.
A to ze Zlatanem mu tylko nie wyszło.
Ale,
Ale to był idiotyzm Laporty.
ale to już nie, nie wina Pepa, tylko Laporty.
A, poczekaj, bo żeś nam kamerkę zepsuł. Eee...
Tylko Laporty, będę, będę się tym bawił.
No, dobrze. Gadania byłoby tyle. E, już, bo słuchaj, dzięki za odcinek, że żeś w końcu przyszedł.
Przepraszam.
Jeżeli podobał wam się odcinek, to łapka w górę, ale dajcie łapkę w górę, bo on przyszedł. Na zachętę.
No.
No i co? Sub, łapka w górę i do następnego odcinka. Dziękuję. E, jak